To nie tak, panie kolego.
Nie ta technika, bratku.
Trzeba wygiąć drzewo w tą stronę i potem ją strącić kijkiem.
Ja idę z chwytakiem potem.
Powiem wam, że mocno.
Bratku, teraz moja technika.
Tak, nie opaliłem chwilę.
Dawaj.
Ale widzisz to?
Wygnij drzewo do nas. Marcin, przejmij drzewo. Nie złamie się, ono jest giętkie.
Dawaj.
Dawaj, dawaj.
Ale nie widać.
Nie, ja wyginałem te drzewa, tamte inne. Ja tu trzy puszki zdjąłem. Ono da radę, tylko musisz je wygiąć. Zaufaj mi.
W którą stronę?
W tą. Nie, do Marcina. Do Marcina, bo tam jest wyżej.
Ale jesteś jak chorągiewka, bratku. To gotowy jak polscy politycy. A, mają!
Marcin, trzymaj. O.
Chwytakiem, Marcin, chwytakiem, ile...
Dobrze, jest. Bierz, bierz. Brawo.
Ile ta akcja była warta?
Bezcenna. Bezcenna.
To Leszek jeszcze z dwa tysiące piątego.
Z dwa tysiące piątego. No, to poprawiliśmy tu krajobraz.
Ale wiecie, one musiały ten, nie? One musiały założyć ludzie.
To był straszak na ptaki, na szkodniki. Specjalnie to zrobiłem. Aha, że mała była.
Naprawdę brzydko to wyglądało dzisiaj, jak tu szedłem.
Mała była, ale urosła, wiesz, Marcin ma rację.
Ale Planet Heroes ogarniają.
My tu są.
Brawo my. Brawo.
<laughs> Abeus.
Oh yeah.